Dzień dobry, Jolanta Zielińska, witam Państwa bardzo serdecznie w środę trzynastego lipca i zapraszam do oglądania aktualności. Lokalna Grupa Działania podpisała umowy na dofinansowanie różnych działań prowadzonych przez stowarzyszenia i grupy nieformalne na rzecz społeczności lokalnych. Umowy obejmują propozycje zgłoszone przez organizacje w ramach programu Działaj Lokalnie. Podpisano jedenaście umów na kwotę ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Lokalna Grupa Działania Pojezierze Razem. To już jest piąta edycja Działaj Lokalnie. To jest piąty raz, kiedy już właściwie podpisujemy kolejne umowy. Tym razem aż czternaście wniosków, które zostały do nas złożone. jedenaście otrzymało dofinansowanie. pięćdziesiąt tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Taka jest wartość tego, co Państwo złożyliście do nas i na co komisja przyznała dofinansowanie. To jest niezwykle cenne, ponieważ widzimy i twarze, które już się pojawiały ze stowarzyszeń, i zupełnie nowe podmioty. Dla nas jest to niezwykle istotne, że Działaj Lokalnie organizowane przez Polsko-Amerykańską Fundację Wolności i, i przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce, a której realizatorem jesteśmy my jako Lokalna Grupa Działania, jesteśmy w stanie funkcjonować, wspierać i rozwijać te małe inicjatywy, nawet nieformalnych grup, nie tylko stowarzyszeń, ale nawet nieformalnych grup, które w swoim środowisku są w stanie i są chętne wykrzesać swoje siły, żeby zmieniać swoje najbliższe otoczenie, nie tylko w sposób imprezowy, ale również zmieniać taki, takie małe in-, infrastrukturalne, chociażby podwórza, czy cokolwiek, co jest blisko nas. Jest to niezwykle cenne. My każdego roku staramy się, żeby po pierwsze uczestniczyć w tym, ponieważ dwadzieścia osiem tysięcy dwieście złotych to jest to, co daje fundacja. Pozostała ta część pieniędzy pochodzi od sponsorów, czyli właściwie gmin, które w tym uczestniczą i jeszcze innych podmiotów. Działaj Lokalnie w powiecie szczecineckim to jest gmina Borne Sulinowo, Barwice, Grzmiąca i gmina Szczecinek. Miasto Szczecinek jest zbyt dużym miastem, dlatego nie uczestniczy zazwyczaj w, ty-, w tym działaniu i gmina Biały Bór funkcjonuje w Działaj Lokalnie w obrębu Koszalin. To są takie historyczne zaszłości. Natomiast my wspieramy, staramy się, żeby każdego roku te pieniądze do Was dotarły. Jest nam niezmiernie miło, że to jest kolejny etap, kiedy możemy się z Państwem Podzielić tym, co wy będziecie w stanie zrealizować. My dzielimy się kasą, wy dzielicie się na, tak naprawdę dobrym działaniem, dobrym współdziałaniem i wnoszeniem w swoje życie, swojego otoczenia czegoś, co jest naprawdę świetne i społecznie potrzebne. Mamy dzisiaj jedenaście umów, nie wszyscy e, przedstawiciele stowarzyszeń do nas dotarli. Mamy taką tradycję, że tutaj podpisujemy umowę i zapraszamy przedstawicieli e, stowarzyszenia czy grupy nieformalnej do tego, żeby chociaż kilka słów również za pośrednictwem mediów przekazali później wszystkim innym, czego dotyczą te projekty. Bo projekty są wszelakie, bardzo różne w tym roku, od, bym powiedział, zadań sportowych, od porządkowych, po ekologiczne, po zmieniające własne otoczenie, związane z czworonogami. Naprawdę jest tego dużo i to pokazuje, że program się nie wypala, każdego roku pojawia się coś nowego. I wspólnie z panem wiceprezesem, bo my jako samorządowcy też mamy te właśnie te inne, inne role. Tutaj akurat jesteśmy tylko i wyłącznie jako przedstawiciele lokalnej grupy działania Pojezierze Razem. Podpiszemy z Państwem te umowy i będziecie mogli realizować swoje zadania. Naprawdę jest tam niezmiernie miło, tym bardziej, że tak jak powiedziałem, to już jest piąty raz, kiedy się spotykamy. I na pewno nie po raz ostatni, ponieważ nasze, e, też jesteśmy stowarzyszeniem, Lokalna Grupa Działania podejmuje wszystkie kroki, żeby te wszystkie możliwe do pozyskania pieniądze, które możemy rozdysponować, przekazać dalej, żeby były dla Państwa dostępne.
Dwa zdania, jak można. Proszę Państwa, tylko dwa zdania jeszcze to, co Pan Prezes powiedział.
Bardzo proszę.
My swoją funkcję i w lokalnej grupie działania wykonujemy społecznie. Jest to nasze, nasza inicjatywa, nasze działanie na rzecz tego, co jest związane z wykorzystaniem środków w ramach lokalnej grupy działania, ale też Działaj Lokalnie to jest aktywizacja aktywne, społeczeństwa obywatelskiego. Cieszymy się bardzo, że, jest, że w tym uczestniczycie. Lokalna grupa działania wcale nie musiała wchodzić w Działaj Lokalnie. To też jest jakby nasza odpowiedź na to, aby można było te małe projekty, o którym powiedział Pan Prezes, realizować w różnych obszarach, szczególnie terenów wiejskich. I po trzecie, istotne i ważne, niedawno Pan Prezes z Panem Marszałkiem podpisał też umowę na przygotowanie strategii na budżetowanie, następne budżetowanie unijne dwa dwadzieścia jeden dwa dwadzieścia siedem, więc jest, jest tutaj jakby nadzieja i szansa na to, że Lokalna Grupa Działania w tej strukturze powiatu szczecineckiego ze wszystkimi gminami oprócz miasta Szczecinka będzie miała środki finansowe w następnym budżetowaniu unijnym. Będziemy starali się tak przygotować tą strategię, aby ona też odpowiadała potrzebom i wymogom całej naszej społeczności. Myślę, że to jest również dobra informacja, bo mamy szansę do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku również funkcjonować i określone środki finansowe na różnego rodzaju przedsięwzięcia uzupełniać, podpisywać umowy i dawać na różne przedsięwzięcia dofinansowanie. To na pewno jest istotne i ważne dla nas, dla społeczności powiatu szczecineckiego.
Wiemy, że czas jest urlopowy, ale zapraszamy właśnie, wykorzystując też tę okazję, zapraszamy do tego, żeby w, w tych warsztatach, które będą po- pomagały nam zbudować nową strategię na najbliższe lata, uczestniczyć. Jeżeli wejdziecie Państwo, i tak zachęcam do tego nawet na stronę naszą, naszego stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Pojezierze Razem, to tam znajdziecie harmonogram, bo jeszcze w lipcu w każdej z gmin odbędą się takie warsztaty. Do tego, żebyśmy my, a tak naprawdę żebyście to wy jasno określili, czego potrzeba w następnych latach. Co jest najważniejszym priorytetem, na jakich zadaniach należy się skupić. Do tego, żeby ta strategia, na podstawie której my będziemy działali przez kolejne lata, żeby odpowiadała potrzebom, a nie była przygotowana przez nas jako przez ludzi gdzieś zza biurka tutaj, bo siedzibę mamy akurat tu w Szczecinku. To chodzi o to, żeby, żeby faktycznie projekty, bo, bo one będą i związane i z rozwojem gospodarczym, ale i również z takim społecznym, były i odpowiadały właśnie Państwa potrzebom. Więc zachęcam, żeby w tym najbliższych tygodniach w każdej z gmin, od Białego Boru przez Bornę Sulinowo, Grzmiącą, Barwice i gminę Szczecinek, wszędzie te spotkania się odbędą. Zapraszamy do ich udziału, a w tej chwili zaczynamy podpisywać umowę. Stowarzyszenie Nasza Gmina, tytuł projektu Ekologiczni. Kwota przyznanej dotacji to trzy tysiące trzysta złotych. Zapraszamy do nas.
Co pewien czas wraca sprawa przedszkola Krasnoludek, które od pierwszego września będzie realizowało swoje zadania z nowym zarządcą. Ruch Obywatelski dla Szczecinka ma tu inne zdanie. Uważa, że przetarg został przeprowadzony z naruszeniem prawa i na ten temat zorganizował konferencję prasową.
Szanowni Państwo, ponownie wracamy do tematu dwóch przedszkoli szczecineckich, Krasnoludka i Tęczy. Jak już wiemy, pan burmistrz nie przedłużył umowę dla tych y, przedszkoli, pomimo że spełniły wszystkie warunki, które postawił pan burmistrz. Jak również Państwo wiecie, w związku z tym rozpisany został przez ratusz przetarg, z którego z przykrością stwierdzamy, że zostali wyeliminowani obecnie prowadzący przedszkola, a nawet ich małżonkowie. Przetarg, jak już też Państwo wiecie, wygrała żona rzecznika prasowego ratusza oraz ciocia szefa struktur lokalnych Platformy Obywatelskiej. W odpowiedzi na zaistniałą sytuację Dyrektorzy tychże przedszkoli złożyli zawiadomienie do prokuratury o, z możliwością popełnienia przestępstwa w postępowaniu przetargowym. To z kolei, szanowni państwo, skutkowało zmasowaną i nękającą kontrolą tychże właśnie wyżej wymienionych podmiotów. Nadmienię, że pan dyrektor K C U W przeprowadzał tę kontrolę, że K C U W to również wiemy, że to jest jednostka, która nadzoruje szczecinecką oświatę i z przykrością musimy stwierdzić, że jeszcze w trakcie trwania kontroli wyniki tej kontroli były upubliczniane przez pana dyrektora w mediach, a część informacji, która była przekazywana, później nie potwierdziła się po zakończeniu kontroli. Co się stało dalej? Otóż w wyniku tej kontroli jedno, jedno z przedszkoli dostało umowę, została umowa przerwana przez pana dyrektora. Jednakże sąd orzekł, że wypowiedzenie tej umowy było bezzasadne. W związku z tym kolejne kroki dyrektorek przedszkola Krasnoludek, które złożyły skargę na działania pana dyrektora K C U W. Skarga rozpatrywana była przez Komisję Skarg i Wniosków w Szczecineckim Ratuszu.
Most Siekierki Neu-Rudnitz otwarty. Czy to najpiękniejsze w Polsce przejście graniczne? Stawiamy, że tak. Swoją część otworzyli już niemieccy partnerzy i można, można przejechać całym mostem. Niegdyś był to nieużywany most kolejowy, teraz to przestrzeń dla rowerów i pieszych wraz z punktem widokowym.
Znajdujemy się dokładnie nad środkiem koryta rzeki Odry, a więc na granicy polsko-niemieckiej. Ja idę w stronę Niemiec, za mną jest część polska tego mostu, mostu w Siekierkach, najdłuższego mostu na Odrze, który przekształciliśmy właśnie z naszymi niemieckimi partnerami na ścieżkę rowerową. Bardzo serdecznie zapraszam do tego miejsca. Zabierzcie Państwo rowery, naprawdę Państwo nie pożałujecie. Jest tutaj przepięknie, są tu niesamowite pejzaże i niesamowity widok na rozlewisko Odry. Koniecznie musicie tu być.
W sobotę po ulicach Szczecinka biegał koń. Nie reagował na przejeżdżające samochody, w pobliżu nie było też opiekuna zwierzęcia. Interweniowali stróże prawa.
Myślę, że tym w dniu wczorajszym żyła cała Polska. Otóż nagranie konia, który wędrował głównym ciągiem komunikacyjnym w Szczecinku, obiegły wszystkie duże stacje telewizyjne. No rzeczywiście policjant również i z tą interwencją zmierzył się na medal. Koń nie miał żadnych przeciwwskazań, żeby policjant go złapał i bezpiecznie przetransportował go do właściciela. Ja tylko podkreślę, że właściciel został upomniany z treści artykułu siedemdziesiąt siedem dotyczących niezastosowania wszelkich środków ostrożności przy trzymaniu e, zwierzęcia, więc tutaj zostało, e, e, właściciel e, zobowiązał się do e, właściwego trzymania i niedopuszczenia, żeby taka sytuacja ponownie się powtórzyła.
Muszla koncertowa w Parku Miejskim wreszcie ożyje. szesnastego lipca szczecineckiej publiczności zaprezentują się zespoły ludowe podczas spotkań z folklorem. Początek imprezy o godzinie piętnastej, a gościem specjalnym będzie zespół Karczmarze z Rzeszowa.
O godzinie piętnastej na Szczecineckiej Muszli Koncertowej. Tutaj zespół Swojacy z Sitna w współpracy Urzędu Gminy oraz Samorządowej Agencji Promocji i Kultury zaprasza na imprezę muzyczną w trochę niecodziennej formule. Mówimy tutaj o spotkaniu z folklorem. Muzyka folklorystyczna, folklor, folklor w ogóle w samej formule zyskuje na popularności, co widzimy po różnego rodzaju eventach, gdzie zespoły ludowe występują. Również i tym razem mamy nadzieję, że tak będzie, bowiem na wszystkich interesantów, na wszystkich naszych gości będzie czekać gość specjalny, zespół Karczmarze, którego nikomu nie trzeba przedstawiać, szczególnie osobom, które znają muzykę z zakresu folkloru, wiedzą, co to jest za zespół, dlatego mamy nadzieję, że spotka się ta impreza z dużym zainteresowaniem mieszkańców Szczecinka. Na pewno nie takim jak Festiwal Fryderyków, który organizatorom wyszedł świetnie, ale mamy nadzieję, że choć w małym stopniu, w małym promilu będziemy równie interesującą imprezą dla mieszkańców gminy, dla mieszkańców miasta, więc serdecznie zapraszamy szesnastego lipca na muszlę koncertową w Szczecinku.
To była ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. Po reklamach dowiemy się, co słychać w służbach mundurowych. Kolejną naszą propozycją na dziś będzie program samorządowy miasta, a w archiwizjach cofniemy się w czasie. Ostatnią propozycją programu będzie magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. Do zobaczenia.